Cześć, czy są tutaj jakieś dzieci? Czy są tutaj jakieś dzieci z Łomży, z biblioteki numer 6? Jeżeli tak, to zapraszam Was w podróż. Chcę Was zabrać w podróż do krainy bajek i baśni. Dzisiaj zabieram Was do świata brzydkiego kaczątka. Posłuchajcie. Było piękne lato, słońce świeciło na bezchmurnym niebie i wszystkim dokuczał upał. W fosie otaczającej stary zamek jedna z kaczek uwiła gniazdo pośród trzcin, aby złożyć w nim swoje jajka. Długo je wysiadywała, czekając na narodziny potomstwa. W końcu jedno po drugim jajka zaczęły pękać i niebawem rozległo się pierwsze piskliwe kwa, kwa. Wkrótce wykluły się kaczątka ze swoich jajek. Oprócz jednego. Ostatnie jajko było nieco większe od pozostałych i kaczka z trudem je wysiadywała. Czy wszystko w porządku? Zapytał jej kaczy kolega, który właśnie przepływał obok. Tak, dziękuję, odparła świeżo upieczona mama. Jedno z moich małych jeszcze się nie wykluło. Jak widzisz, to jajko jest większe niż pozostałe i ciężko się je wysiaduje. Zwłaszcza, zwłaszcza w taki upał. Wyglądasz na bardzo zmęczoną, przyznał jej kaczor. Ale jestem pewien, że wkrótce i ostatnie kaczątko się wykluje. I wtedy, wtedy właśnie usłyszeli, że skorupka ostatniego jajka zaczyna pękać. Ostatnie kaczątko wreszcie przyszło na świat. Ale było najbrzydsze i najbardziej dziwaczne, jakie kiedykolwiek widzieli. Ojej, zawołał kaczor, co za dziwoląg! Chyba zbyt długo siedział w jajku. To nie ma znaczenia, powiedziała kaczka. Jestem pewna, że za kilka tygodni kaczątko będzie wyglądało tak samo, jak reszta moich maleństw. Oczywiście, uśmiechnął się kaczor, pożegnał i popłynął dalej. Pozwólcie za mną, moje kochane, powiedziała mama do swoich kaczątek. Czas na naukę pływania. Kaczątka ustawiły się w szeregu za mamą i zaczęły energicznie machać nóżkami, aby dotrzeć na środek fosy. Oto mama ze swoimi małymi, wołali wszyscy mieszkańcy fosy na widok pochodu. Spójrzcie, spójrzcie tylko na to piskle, krzyknęła jedna z kaczek, wskazując skrzydłem brzydkie kaczątko. Nigdy w życiu nie widziałem brzydszego maleństwa, stwierdził inny kaczor. I wszystkie kaczki w fosie zaczęły naśmiewać się z brzydkiego kaczątka.
Tygodnie mijały, a rodzeństwo brzydkiego kaczątka rosło i nabierało sił. Z każdym dniem kacze dzieci coraz bardziej przypominały dorosłe kaczki. Brzydkie kaczątko zaś z dnia na dzień stawało się jeszcze bardziej pokraczne, a jego pióra były nadal szare i szorstkie. Rodzeństwo szydziło z dziwacznego braciszka i nie chciało się z nim bawić. Brzydkie kaczątko było bardzo smutne, samotne i często skrywało się wśród wysokich trzcin, gdzie nikt go nie widział. Pewnego razu brzydkie kaczątko ujrzało przelatujące wysoko białe ptaki. Te piękne stworzenia wydawały się szczęśliwe i wolne. W jakiś przedziwny sposób brzydkie kaczątko czuło więź z tymi dostojnymi ptakami. Jak to możliwe? Zastanawiało się. One są piękne, ja zaś jestem taki brzydki. Brzydkie kaczątko postanowiło nie wychodzić więcej ze swojej kryjówki. Kiedy nadeszła zima, fosę pokryła lodowata tafla i brzydkie kaczątko przymarzło do lodu. Nie mogło się ruszyć, ani zwolnić, ani zdobyć pożywienia. Dni mijały i nic nie zapowiadało, żeby lodowa pokrywa miała się stopić. Brzydkie kaczątko obawiało się, że zginie z głodu. Pewnego dnia nieopodal przechodził mężczyzna, który spostrzegł biedne uwięzione kaczątko. Miał dobre serce, przyniósł siekierę i skruszył lód. Delikatnie wziął kaczątko na ręce i zabrał je do domu. Mężczyzna opiekował się brzydkim kaczątkiem tak troskliwie, jak własnym dzieckiem. Dbał, by było mu ciepło i karmił smakołykami. Jednak mimo wygody i opieki, jakiej zaznało w jego domu, kaczątko czuło, że znajduje się w niewłaściwym miejscu. Kiedy tylko przyszła odwilż, wróciło do swojej kryjówki wśród szuwarów. Wkrótce świat się zazielenił, zakwitły kwiaty, a dni stawały się cieplejsze. Znów przyszła wiosna. Ku własnemu zaskoczeniu kaczątko zauważyło, że jego skrzydła urosły i były większe niż skrzydła innych kaczek. Pewnego dnia brzydkie kaczątko zaczęło nimi machać. Wynurzyło się z szuwarów i pofrunęło do góry. Kaczątko było zachwycone uczuciem wolności podczas lotu i latało przez wiele godzin. W końcu dotarło nad ogromne jezioro. Spojrzało w dół i zobaczyło ptaki podobne do tych, które wiele miesięcy temu przelatywały nad jego głową. Brzydkie kaczątko sfrunęło niżej, żeby dobrze im się przyjrzeć. Kiedy zbliżyło się do tafli jeziora, ujrzało w wodzie odbicie kolejnego pięknego, śnieżno-białego ptaka.
Rozejrzało się dookoła, lecz nikogo nie spostrzegło. Wtedy brzydkie kaczątko zrozumiało, że to właśnie jego odbicie widzi w wodzie. Ono również było pięknym ptakiem i potrafiło dostojnie latać w przestworzach. Z brzydkiego kaczątka wyrósł wspaniały biały łabędź. Wszystkie łabędzie popłynęły, aby przywitać nowego przyjaciela. Na początku młody łabędź był nieśmiały, ponieważ nieprzyzwyczajony był do takiej serdeczności. Dopiero co zrozumiał, że nie jest brzydkim, pokracznym kaczątkiem. Jednak łabędzie okazały mu dużo ciepła i sympatii, więc szybko się zadomowił wśród nich. Nie mógł uwierzyć w swoje szczęście i nie posiadał się z radości, że wreszcie znalazł swoje miejsce na ziemi. I jak Wam się podobała ta piękna podróż w krainę bajek i baśni? To dopiero pierwsza część. Zapraszam na następne. Pa!